Siemaneczko, ziomeczki, to ja, cytron6, a dziś pierwszy odcinek Euro Truck Simulator. Grajmy. Samouczek, ja go nie przechodzę zbyt bardzo. Przyspieszenie, przejedź kilka metrów i się zatrzymaj. Otóż my trochę zmienimy to sobie. Biegi w górę. B. Tak. To będzie nasz stały ten. Stała zmiana. Dobrze. Tak, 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 tak. Nie tak. Dobrze. F1. Pięknie to widzę. Mój pierwszy filmik Euro Trucka. Weźmy sobie na wzgrubioną czcionkę. O tak. Przełącz stronę diagnostyki. O tak. Już wszystko się wyjaśniło. Więc jedźmy w naszą daleką podróż. Zapuśćmy sobie jakąś muzyczkę w tle. Nie za głośno, nie za cicho. Może z Szybkich i Wściekłych. O, taka będzie dobra. Nie za głośno, nie za cicho. I ruszajmy w drogę.
Money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Perfecting my passion.
I musimy dojechać, nie wiem gdzie, ale mamy 118 km. Jestem w Niemczech. Tu moja siedziba główna.
Gierka to jest bardzo fajna. Ja mam wersję demo, ale i tak da się bardzo dobrze zagrać. A szczególnie, że w grze można mieć muzyczkę w tle. To mi się najbardziej podoba ze wszystkich gier. Filmik z Eurotrucka, myślę gdzieś tak, nie wiem, 16, około 20 minut. Więcej nie. Idziemy w daleką podróż. Pod filmikiem z Outlasta było 30 wyświetleń. Wow, nie spodziewałem się aż tego. Z 15 góra, ale 30. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
I ride or die for mine. I ride or die for mine. Here we go. This the biggest day of my life. We got big guns. Been graduated from knives. It's the day in the life, and I'm ready to ride. Got the spirit, I'm feeling like a chill inside. Oh, financial outbreak, I'm free, but I ain't out yet. Riding with the plug, so I'm close to the
Zostało nam 85 kilometrów. Szybko dojedziemy na miejsce. Myślę, że nawet może nam się uda wziąć drugą dostawę, ale nie jestem zbyt bardzo pewny. Jedziemy Renault Magnum, jak się nie mylę. Nie jestem zbyt dobry w ciężarówkach, ale Magnum mi się wydaje. Dobrze, mińmy ich, bo będą zamulali przez całą drogę. A pewnie jadą w to samo miejsce, gdzie ja. Tego też mi się może uda, jak nikt nie wyjedzie z zakrętu. Tak, udało mi się, dobrze. Jedźmy. 11 bieg. Piszcie, czy nie piszcie, bo to nie jest live, złe ujęcie. Piszcie w komentarzach, czy jest muzyka dobrze, czy niedobrze, czy głośniej, czy ciszej. 58 km. Myślę, że z górą zdążymy wziąć drugą dostawę.
Na pewno tak myślę.
Ten kawałek będzie leciał w furach wielu, więc pozdrawiam pasażerów. Ten kawałek będzie leciał w furach wielu, więc pozdrawiam pasażerów. Ten kawałek będzie leciał w furach wielu, więc pozdrawiam pasażerów. Ten kawałek będzie leciał w furach wielu, więc pozdrawiam pasażerów.
Fajna muza do ciężarówki akurat.
W chmurze tonę, ziomkom przybijam pionę, może dymu. Marzę o tym wygarze, kiedy znowu w wózku sobie lolka zesmażę. Wciskam gaz i razem ruszamy w świat. Pięciu nas, szósty biały plan brak, wtedy
Odcinki z Euro Trucka pojawią się jeszcze na moim kanale.
Cegła na gaz, nie zamulaj, tylko jedź, gdzie chcesz się znaleźć. Sam najlepiej wiesz, masz drogę.
Tak samo jak z Formuły 1, bo tak mi się zachciało nagrywać. Kiedyś grałem, tak rzadko, ale chcę do tego wrócić. Gram chyba w którejś tam klasie. Jeszcze na starym komputerze Windows NT to chyba był. To była Formuła 2000 coś tam, nie pamiętam zbyt bardzo daty. 17 km do 16 do celu.
Podkręcone basy, jedziemy przyjacielu, Głośniki grubo mielą ten kawałek, będzie leciał w furach wielu, więc pozdrawiam pasażerów.
2000 na koncie euro.
Elo. Podkręcone basy, jedziemy przyjacielu, opuszczone szyby. Głośniki grubo mielą ten kawałek, będzie leciał w furach wielu, więc pozdrawiam pasażerów. Elo.
Słyszysz ten dźwięk? Czujesz ten pęd, tą adrenalinę w żyłach. Siedzisz obok, modląc się, by w końcu się zatrzymał. Taka lota, na najwyższych obrotach, na pograniczu ryzyka. Redukuje bieg i za zakrętem znika. Mam tam nuta w głośnikach, podkręcę emocje. Dwie paczki na budziku, nic innego tak nie kopię.
4-3 km do celu. Weźmiemy sobie drugą dostawę. O, jesteśmy w Dortmundzie. Weźmiemy sobie drugą dostawę. W takim razie.
Jak zawsze klasa, podwieźmy dziewczyny, bo są dziś w klasach. Później do was zadzwonimy, jak będziemy wracać. 200 na zegarach, niesamowita masa. Tacy mali ludzie wydają się na Się nie odwracaj, bo skręcisz sobie szyję.
Kilometr.
Chcę czuć tą prędkość, chcę czuć, że żyję. Stajemy na chwilę,
No, już możemy zwalniać.
Zjemy się napije, pojedziemy na gapę. Pojedziemy z chłopakami, Podwozimy się, po czym zjeżdżamy na chatę.
To tutaj.
Podkręcone basy, jedziemy przyjacielu, opuszczone szyby.
O, redukuj bieg.
Mielą ten kawałek,
Dobrze, wjeżdżamy.
więc pozdrawiam pasażerów.
Dobrze. Przepraszam was bardzo, ale mama odkurza.
Wielu, więc pozdrawiam pasażerów. Pod tą muzykę przejechałem tyle dróg, wciąż gra. I my jedziemy znów, jeden Bóg wie, gdzie to drogi koniec, czy skończysz na dnie.
Myślę, że pierwszy odcinek to starczy na te 9 minut 10, ale drugi odcinek pojawi się naprawdę szybko. Wiem, że miałem wziąć dwie dostawy, ale weźmiemy sobie jedną. Także do zobaczenia, ziomeczki, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, cześć!